Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Większość z Was z pewnością próbowała albo jeszcze nie spróbowała zimowego karawaningu i ciężko też połączyć zimowy caravaning z weekendowymi wypadami, no bo pewnie każdy z nas chce mieć dużo czasu na podróżowanie do Włoch, nie wiem, do Austrii, w piękne Alpy albo nawet do Francji, w jeszcze piękniejsze francuskie Alpy, ale niestety większość z nas nie ma na tyle czasu, by móc sobie pozwolić na tak piękne, długie, no i też nie ma co się oszukiwać, kosztowne podróże. Co zrobić, słuchajcie, jeżeli chcemy wyskoczyć sobie na narty, jednocześnie połączyć ten weekendowy wypad, a z trzeciej jeszcze strony mieszkamy na Pomorzu, na północy naszego kraju. Dzisiaj zaprezentuję Wam nowe miejsce, które znalazłem całkowitym przypadkiem i też będę chciał namówić właścicieli, by ten funkcjonujący camper park funkcjonował tak naprawdę na 100% oficjalnie, bo miejsce jest przepiękne. Jesteśmy, moi drodzy, na Kaszubach w osadzie Koszałkowo. Przyjechaliśmy, słuchajcie, z kompletnym przypadkiem, bo znaleźliśmy na stronie oficjalną informację, że w osadzie Koszałkowo funkcjonuje camper park. No i jak sami widzicie, przez ten weekend zjechało tutaj naprawdę całkiem sporo załóg, no ale na miejscu okazało się, że ten camper park pełni też rolę tymczasowego parkingu dla tych wszystkich narciarzy, którzy chcą wpaść, pojeździć, no i niestety nie mogą tu znaleźć miejsca postojowego. No i kolejną informacją był fakt, słuchajcie, że ten camper park jest czynny wyłącznie w okresie letnim. No i słuchajcie, dzwoniłem nawet wcześniej. Generalnie cała akcja związana z tym miejscem była taka, że dzwoniłem tutaj wcześniej i dostałem informację, że absolutnie nie można się podłączyć tutaj do prądu, że camper park jest funkcjonujący tylko i wyłącznie w okresie letnim. Podjechałem, słuchajcie, na to miejsce oznaczone właśnie jako camper park, a tutaj proszę bardzo. Są, słuchajcie, złącza do prądu 230, jak najbardziej, raz, dwa, trzy, cztery złącza, bezpieczniki. No i słuchajcie, krótko mówiąc, można tu śmiało do prądu się podłączyć. No i prąd jak najbardziej działa i to nawet o całkiem fajnej mocy.
W dalszym ciągu, słuchajcie, jednak nie wiedziałem, czy to miejsce funkcjonuje w sposób oficjalny, czy nieoficjalny i w piątek, kiedy przyjechaliśmy tutaj wieczorem, około godziny 22, ten prąd został nam wyłączony. W sobotę, słuchajcie, poszedłem na recepcję, zapytałem się, troszkę tak mówiąc kolokwialnie, paląc głupa, że przyjechałem tutaj, podłączyłem się do prądu, no i jakby chciałem umieścić opłatę za korzystanie właśnie z kamper parku, z energii elektrycznej, nawet z wody, którą Wam za chwilę pokażę. No i generalnie pani mnie skasowała 150 zł za cały weekend pobytu, słuchajcie, tutaj na kamper parku. Czy to jest dużo? Uważam, że zdecydowanie nie. Cena jest absolutnie normalna. Pamiętajcie, że mówimy o dwóch osobach, kamperze z dostępem do prądu, do wody od piątku, właściwie popołudnia do niedzieli również popołudnia, więc jak najbardziej cena jest sensowna. Szkoda, moi drodzy, tylko tego, że Osada Koszałkowo zrobiła fajne miejsce, które powinno funkcjonować również zwłaszcza przede wszystkim w okresie zimowym, kiedy tych miejsc postojowych dla kamperów jest tyle, co przysłowiowy kot napłakał. I szkoda, że to wszystko trochę wygląda na takiego partyzanta. Powinno to być oficjalnie, legalnie, normalnie, płatne, w pełni dostępne miejsce dla posiadaczy kamperów, by mogli sobie tutaj przyjechać, postać, skorzystać z wszystkich okolicznych atrakcji. No i co to dużo mówić, też jest to ważne z punktu widzenia biznesowego, by klient przyjechał i wydał tutaj po prostu pieniądze, bo my przyjechaliśmy, słuchajcie, zapłaciliśmy 150 zł za camper park, plus zostawiliśmy tutaj paręset złotych za instruktora dla Ani, plus wypożyczyliśmy sprzęt, plus jedliśmy tutaj w knajpkach dostępnych na miejscu, więc to nie jest tak, że klient karawaningowy przyjeżdża, on jest jakiś gorszy pod jakimś zdecydowanie kątem biznesowym. Ba, ja uważam zdecydowanie, że jest nawet lepszym, bo możecie sobie tu przyjechać, spędzić czas, ale też macie łatwiejszy dostęp do tych wszystkich stoków, do tych wszystkich tutaj funkcjonalności, że tak powiem, całego obiektu, bez, słuchajcie, zbędnych, co ważne, kolejek. A o kolejkach będzie za chwilę. Tymczasem, moi drodzy, to jest miejsce z toaletami, proszę bardzo. Tutaj gdzieś nawet funkcjonuje zrzut, zaraz Wam pokażę. Zrzut czarnej wody z kaset WC. Tu jest też podłączenie do wody, niestety, co oczywiste, wąż jest zamarznięty. Dzisiaj mamy temperaturę w okolicach minus 10 stopni. Tu jest zrzut wody szarej, o tutaj w tym miejscu niestety są zaparkowane dzisiaj samochody, natomiast z wody świeżej możecie nabrać właśnie z tych toalet. Tu są dostępne toalety, jest też dostępne są prysznice i spod tych prysznicy jak najbardziej konewkami możecie sobie przenieść wodę tam. Wiem, że to nie jest jakby nic spektakularnego, ale pamiętajcie, że coraz mniej mamy takich właśnie miejsc zimowych z dostępem właśnie do prądu i wody.
I jak znam, słuchajcie, też karawaningowców, to z przyniesieniem sobie nawet kilkudziesięciu litrów wody w dwóch, trzech konewkach nie stanowi naprawdę najmniejszego problemu, że więc tak wczoraj działaliśmy. A przechodząc do samej osady Koszałkowo, pokażę Wam, co można tu robić. Podstawą jest oczywiście możliwość jeżdżenia na nartach. I nie oszukujmy się, pamiętajcie, to są Kaszuby, nie jesteśmy w górach, jesteśmy na Kaszubach i naprawdę tych ośrodków narciarskich jest tutaj tyle, co kot napłakał, zwłaszcza ośrodków narciarskich jeszcze z możliwością postawienia kampera. Naprawdę warto to docenić. Wiem, że te górki to tak naprawdę ośle łączki, ale nie ma lepszych miejsc, by po prostu bezpiecznie nauczyć się jeździć na nartach. Ania się, moi drodzy, była u nas pierwszy raz i jeździła jak najbardziej z instruktorami, właśnie ucząc się zarówno na tych stokach, jak i na stokach zlokalizowanych tam po drugiej stronie parkingu. I te ośle łączki, z których pewnie profesjonalni narciarze mogą się śmiać, są jak najbardziej wystarczające dla tych wszystkich, którzy po prostu chcą właśnie przyjechać się nauczyć jazdy na nartach, na snowboardzie. Robią to po raz pierwszy raz w życiu i warto oczywiście, zawsze to będę powtarzał, skorzystać z usług instruktorów, a tutaj jest w Koszałkowie dostępna profesjonalna, słuchajcie, szkoła narciarstwa i snowboardu, z której korzystaliśmy. Godzina lekcji indywidualnej kosztuje 140 zł, dużo, niedużo. Fakt jest taki, że Ania po dwóch godzinach jazdy z instruktorem już praktycznie umie na tych nartach śmigać i sobie po prostu wygodnie jeździ. I uważam, że to jest zawsze zasługa bardzo dobrego instruktora. Podstawowa jakby zasada jazdy na nartach to porządny instruktor. I idziemy właśnie w tamtym kierunku. Pokażę Wam ten sam parking i tutaj, jeżeli chodzi o weekend, wczoraj, przypominam, był 6 stycznia, Święto Trzech Króli. Tutaj, słuchajcie, tłumy zgromadziły się już przed godziną 10. Ten cały parking był zajęty przed godziną 10 i samochody były ustawione, słuchajcie, dookoła Koszałkowa, dookoła całej osady. I teraz jest najważniejsza zaleta właśnie bytowania w kamper parku na pokładzie kampera. Parkujecie tam i słuchajcie, do stoków macie bezpośredni dostęp, bez żadnych kolejek. Nie musicie czekać w kolejce do instruktorów czy po zakup skipasów. Wychodzicie z kampera, przedzieracie się tutaj właśnie przez ten parking i już jak najbardziej jesteście przy stokach. Zawsze powtarzam, że największą zaletą właśnie podróżowania kamperem zimą na narty jest fakt, że możecie się ustawić naprawdę bezpośrednio przy samym stoku i kolejki Was nie interesują. Wstajecie nawet przed godziną 9 tylko po to tak naprawdę, żeby zrobić sobie ciepłą herbatę, dobrą kawę i przejść się, kupić skipas bez oczekiwania w kolejkach. Łatwiej być nie może. Licencjonowana szkoła narciarska Mikstura. Tu właśnie chodziła Ania, słuchajcie, tutaj możecie się zapisać na lekcje. Lekcje, jakby cały ich harmonogram są bardzo mocno obłożone w sezonie Tym weekendowym, natomiast w dni powszednie zdecydowanie tych osób chętnych do nauki, do jazdy jest zdecydowanie mniej. Tyle kosztuje, słuchajcie, tyle kosztują zajęcia na nartach lub snowboardzie. Tak jak mówiłem, jedna godzina zajęć indywidualnych dla jednej osoby 140 zł. Jest też, słuchajcie, punkt z ratownictwem narciarskim, a tutaj w tym miejscu, w którym podążam przez cały weekend, były kolejki do zakupu skipasów i tutaj te skipasy jak najbardziej w tym okienku w kasie głównej możecie kupić. I tak wygląda kolejka, moi drodzy, po zakup właśnie karnetów. Ona się ciągnie aż tam, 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 nie, dzień wolny. I tak jak Wam mówiłem, podróżując kamperem, przyjeżdżając tutaj kamperem, możecie po prostu swobodnie te kolejki ominąć. Kwestia cen, bo to chyba jeszcze ważne. Na te tłumy, słuchajcie, i na te kolejki do wyciągów absolutnie nie opłaca się kupować, moim zdaniem, karnetów tutaj godzinowych, bo przez tą godzinę wjedziemy naprawdę niewiele razy. My kupowaliśmy karty punktowe na każdy wyciąg, każdy wjazd na wyciąg kosztuje określoną liczbę punktów. Najczęściej jest to 60. Ciekawostka jest taka, że na tą taśmę dla dzieci i dla osób, które dopiero zaczynają swoją przygodę z narciarstwem, tam wjazd już kosztuje, moi drodzy, 100 punktów. Każdy punkt kosztuje 10 groszy. Łatwo sobie przeliczyć. Wjazd na taśmę 10 zł. Wjazd orczykiem dowolnym zlokalizowanym tutaj na terenie całego ośrodka 6 zł, więc spokojnie na jeden dzień taki koszt skipasu wychodzi Wam 50, 60, 80 zł, mniej więcej w takich pieniądzach. Jeżeli oczywiście nie wykorzystacie tych punktów, to punkty mają bezterminową ważność, przechodzą na następny dzień, kartę możecie sobie zachować. No i tyle. Pokażę Wam inny, <laughs> największy problem osady Koszałkowo, dlaczego warto tu przyjechać z własnym sprzętem narciarskim. Zobaczcie, to jest kolejka do jednej z wypożyczalni i uwierzcie mi, że ta kolejka jeszcze nie jest taka długa. My wczoraj staliśmy w jeszcze dłuższej kolejce, by właśnie wypożyczyć narty, generalnie sprzęt sportowy właśnie do uprawiania narciarstwa i snowboardu. I największy problem, słuchajcie, to są właśnie te kolejki. Ta kolejka może nie wydaje się jakoś być bardzo długa, natomiast stanie w tej kolejce, słuchajcie, wczoraj nam zajęło dokładnie 2 godziny? 2 godziny?
No prawie.
Prawie 2 godziny, prawie 2 godziny czekaliśmy po swój wymarzony sprzęt, by móc właśnie przymierzyć wszystko, wziąć. Wymarzony, no nie był. Już słuchajcie, po tych 2 godzinach to już naprawdę nam się nie chciało stać. No ale czekaliśmy, bo nie mieliśmy innego wyboru. Są tak naprawdę dwie wypożyczalnie, które tutaj na terenie całego ośrodka funkcjonują i w weekendy są one naprawdę szalenie oblężone. Chłopaki, co chyba ważne, robią co mogą, by By pomóc tym klientom, by obsłużyć ich jak najszybciej, ale każdy z Was, kto kiedykolwiek wypożyczał sprzęt narciarski, doskonale wie, że odpowiednie ustawienie, czy to butów, czy to nart, to jest oczywiście kwestia bezpieczeństwa i to zajmuje czas, co tu dużo mówić. Pomimo wszystko, jak dotarliśmy wreszcie do okienka po tych 2 godzinach oczekiwania, to panowie nadal byli szalenie mili, świetnie nam pomogli, sprawnie nas obsłużyli i to chyba jest największa właśnie zaleta tej całej osady Koszałkowo. To fakt, że ja przynajmniej, nie wiem jak ty, ale ja nie trafiłem nigdzie na nikogo niemiłego. Wszędzie, gdzie poszliśmy, czy instruktor, czy obsługa samej szkółki narciarskiej, po prostu wszędzie było miło. Panowie nawet na samych wyciągach wiedzą, że jest to miejsce, gdzie bardzo dużo ludzi dopiero zaczyna swoją jazdę na nartach, pomagają wejść na orczyk, pomagają generalnie się przemieszczać po całym ośrodku narciarskim, więc to naprawdę należy zaliczyć na gigantyczny plus, bo jakość obsługi klienta w osadzie Koszałkowo stoi naprawdę na bardzo wysokim poziomie.
I szybko się zwraca.
I szybko się zwraca. Sprzęt. <laughs> Sprzęt, słuchajcie, nie trzeba stać w kolejce, właśnie to jest ważne, nie trzeba stać w kolejce. Jest obok taki fast line, szybka linia do oddawania sprzętu i 2 godziny czekacie na sprzęt, a oddajecie w 2 minuty. Dosłownie w 2 minuty. Co ważne, za sprzęt można płacić zarówno kartą, jak i gotówką. Instruktorzy zazwyczaj proszą o gotówkę, bo dzielą się między sobą kasą, ale jak najbardziej i tak jest możliwość płatności kartą, natomiast gdybyście potrzebowali gotówkę, na miejscu też funkcjonuje bankomat. To jest też przestrzeń, gdzie nie musicie być narciarzami czy snowboardzistami, a gdzie możecie po prostu przyjść z waszymi dzieciakami, które pojeżdżą sobie na jabłuszkach, na saneczkach, na innym dowolnym, słuchajcie, sprzęcie i powiem wam, że z tych górek naprawdę <laughs> można wziąć porządny rozbieg i nabrać porządnej prędkości, jak sami możecie zobaczyć. Więc jest to też miejsce, gdzie po prostu bardzo dużo przyjeżdża rodzin z dziećmi i chcą wspólnie spędzić czas, trochę tak bym powiedział, takie kaszubskie Zakopane, coś w ten deseń. Jak najbardziej tutaj nie zabraknie Wam z pewnością miejsc parkingowych, bo właściciel całego terenu stara się i robi co może, odśnieżając poszczególne partie całej osady Koszałkowo, by właśnie móc przyjąć absolutnie wszystkie samochody, które tutaj przyjeżdżają. Oczywiście klientem dominującym jest tutaj klient z Trójmiasta, ale również Trójmiasta i okolic, więc jak najbardziej możecie tutaj miło spędzić czas, nawet słuchajcie, kiedy nie podróżujecie narciarsko. Są też bary, są też miejsca, gdzie można coś zjeść, dobrze zjeść, co ważne, nie są takie To wiecie, bary jakieś podrzędne, gdzie po jedzeniu zostawicie kolejny dzień w toalecie na straty. Nie, jak najbardziej nie. Pizza jest naprawdę smaczna. Zresztą pójdziemy dzisiaj ją zjeść chyba jeszcze raz, to tu dużo mówić. Jest to naprawdę fajne miejsce, gdzie miło można spędzić czas. Może jeszcze jedna ważna informacja. Tam jest zlokalizowany, tam daleko camper-park. Potem macie cały parking główny i płacicie za postój na camper parku w tejże tutaj o właśnie recepcji. Recepcja pensjonatu Koszałkowo. Ja długo się zastanawiałem, gdzie tu trzeba zrobić opłatę za pobyt, więc tu jak najbardziej tu jest recepcja. Podejdziecie sobie do okienka z tej strony. Dzisiaj zobaczcie, minus, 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 nie wiem czy dobrze widać, słuchajcie, ale minus prawie 10 stopni, jest dzisiaj naprawdę chłodno. To jest recepcja, numer telefonu. Dzwonicie albo dzwoneczkiem, albo na numer telefonu, pani do Was wychodzi, jakby tu cały proces meldunku i płatności za camper park się odbywa. Do wypożyczalni kolejnej, zobaczcie, tu jest kolejna wypożyczalnia, kolejna kolejka, więc jeżeli macie możliwość albo wynająć sprzęt szybciej, albo przyjechać poza weekendem, albo po prostu przywieźć własny sprzęt, to jak najbardziej to zróbcie, bo najwięcej czasu w osadzie Koszałkowo tracicie właśnie na stanie w kolejce do jednej bądź drugiej wypożyczalni sprzętu. Często zadajecie też pytania, co zrobić, żeby pojechać zimą kamperem. I powiem Wam, że jeżeli chodzi o takie wyjazdy typowo weekendowe, to tak naprawdę dużo nam nie trzeba. Moim zdaniem podstawą jest podłączenie do zewnętrznego źródła zasilania 230, bo chyba że macie, słuchajcie, naprawdę porządną elektrownię na pokładzie i na przykład też macie zainstalowaną przetwornicę, wówczas taki problem nie występuje. Natomiast dla mnie, ja zawsze szukam na zimę przynajmniej miejsc, takich prostych miejsc właśnie jak ten camper park, gdzie mogę się podłączyć do zewnętrznego źródła zasilania i nie bać się, słuchajcie, o to, że akumulator mój się po prostu rozładuje, że nie będę miał pompki wody, nie będę miał ogrzewania, nie będę miał oświetlenia LEDowego. To nie są jakieś duże pobory, ale zawsze te podłączenie do prądu warto mieć. Poza tym powiem Wam z czysto praktycznego względu, że w momencie, kiedy podróżujecie z dziewczyną, kobietą, osobą, która ma po prostu długie włosy, to rzeczywiście wysuszenie chociażby włosów suszarką działającą na 230 jest po prostu wygodne i nikt mi nie powie, więc ja dla swojej wygody, dla swojego komfortu zawsze szukam miejsca, gdzie jednak do tego prądu podłączyć się mogę. Zasada numer 2, słuchajcie, bardzo prosta rzecz, czyli ogrzewanie. Ogrzewanie gazowe albo ogrzewanie webasto. Tutaj w naszym pilociku mamy ogrzewanie gazowe, jak sami możecie zobaczyć, dwie, zabieram na weekend dwie 11-kilogramowe butle wypełnione gazem czystym propanem. Jak najbardziej możecie albo taki gaz zatankować w rozlewni gazu, w którym mieście chociażby taka funkcjonuje, albo kupić gotową całą 11-kilogramową butlę z czystym propanem. Ten gaz jest nieco droższy, natomiast przepala się, po prostu mówiąc krótko, cała butla i warto to zrobić. My za butlę, słuchajcie, z czystym propanem, napełnieniem właściwie butli z czystym propanem płacimy 82 zł w trójmiejskiej rozlewni gazu, więc nie są to jakieś kolosalne kwoty. Pamiętajcie, słuchajcie, złota zasada, by po prostu nie dogrzewać się farelkami, by szanować miejsce, do którego się przyjeżdża, z którego się korzysta, by, krótko mówiąc, nie nabijać tym właścicielom chociażby takiej osady Koszałkowo gigantycznych rachunków za prąd. Ja rozumiem, że bardzo wielu z Was funkcjonuje zasada, że jak już się podłączyłem i zapłaciłem, no to grzeję farelkami. Moim zdaniem, słuchajcie, to nie ma absolutnie najmniejszego sensu. Grzejemy się gazem, grzejemy się olejem napędowym, a prąd służy nam do podtrzymania tak naprawdę naszych akumulatorów. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o sprzęt narciarski, bo też o to pytacie, no to narty, kijki leżą albo tutaj obok pojazdu, albo chowamy je do garażu. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o stricte buty narciarskie i schnięcie tych butów narciarskich, no to nie jest tajemnicą, słuchajcie, że ja zawsze przechowuję je tutaj w garażu. Garaż, jak sami możecie zobaczyć, jest ogrzewany, ocieplany. Tu jest wylot ciepłego powietrza z trumy. Mam, słuchajcie, tutaj możliwość podłączenia się nawet do prądu 230, jakiegoś dodatkowego urządzenia na 230 i warto sobie kupić, słuchajcie, taką grzałeczkę na 230 do butów. Wtedy te buty narciarskie wrzucacie sobie do tylnego garażu, wrzucacie taką dodatkową grzałkę i te buty rano są naprawdę ciepłe, wygodne, przyjemne, suche. Natomiast i tak, jak one stoją w nocy w tym garażu, absolutnie nic złego się z nimi nie dzieje, ba dzieje się z nimi wszystko jak najbardziej, w jak najlepszym porządku, bo one są po prostu suche, ciepłe, rano gotowe do włożenia. Podobnie robimy ze skarpetkami, na przykład wszystkie te wierzchnie ciuchy lądują po prostu pod prysznicem. I teraz się zastanawiam, czy pokazać Wam taką wersję wnętrza naszego kampera bez kompletnych cięć. Pokażę Wam, jak on po prostu najzwyczajniej w świecie wygląda w środku podczas zimowego karawaningu, bo wielu z Was zawsze się zastanawia, ola Boga, co tam musi się dziać, jak to wszystko musi wyglądać. Słuchajcie, nie jest tak źle, ale też nie jest kolorowo. Zapraszam do środka naszego pilocika. No i co, jesteśmy, moi drodzy. Dużo się mówi o tym, że te kampery w wersji zimowej to mają kompletny kosmos. Nie ma porządku, jest wszędzie syf, a tak naprawdę wszystko jest kwestią odpowiedniej jakiejś organizacji i samego wyjazdu, Że te wyjazdy weekendowe są proste, nie zabieramy jakoś dużo rzeczy. Pamiętajcie też, że my musimy się pakować, bo mamy kampera, co chwilę go zmieniamy, co chwila jeździmy innym, więc ciągle musimy przenosić, wynosić te rzeczy, a w momencie, kiedy macie swój własny pojazd, no to wystarczy przynieść przysłowiowe majtki, słuchajcie, na pokład i możecie już ruszać w trasę. Jak to wygląda, słuchajcie, u nas? Przede wszystkim pełna integra, więc świetny tutaj wielki salon, w którym naprawdę spędzamy większą część dnia i musicie też pamiętać, że <laughs> głównie chodzi o to, że pełna integra to nie jakaś tam specjalna, dodatkowa izolacja, chociaż ta oczywiście też jest ważna. Nie musimy używać żadnych zewnętrznych mat, ale przede wszystkim ta przestrzeń tutaj, w której spędzamy naprawdę mnóstwo czasu po nartach, w którym jemy, w którym oglądamy, słuchajcie, telewizję, chociaż nie wiem jak ty, Aniu, ja bym telewizor przeniósł do sypialni.
Tak.
Nie? Ja, słuchajcie, naprawdę, bo wpadliśmy na pomysł, że zdecydowanie lepszym wyborem, jak już ten telewizor się pojawia na pokładzie waszego domu na kołach, to żeby ten telewizor był zamontowany tutaj w tylnej sypialni, bo po prostu najzwyczajniej w świecie, słuchajcie, wygodniej się z niego korzysta. Jak wygląda tylna sypialnia? Piękną mamy <laughs> taką jeszcze bożonarodzeniową pościel. Mamy, słuchajcie, też lampeczki z domu przywiezione. Ania, ile dałeś za te lampki?
15 zł w Biedronce.
15 zł w Biedronce, a są super, słuchajcie. Jeżeli chcecie sobie zrobić fajny klimat w sypialni, to bardzo polecamy, bo już tutaj, o, wyciągam, zobaczcie, one są na USB, na normalne złącze USB, więc nawet jeżeli jesteście podłączeni, nie podłączeni do prądu, stoicie gdzieś sobie na dziko, to jak najbardziej możecie tych lampek używać i zrobić sobie w kamperze po prostu fajny, przyjemny klimat. I my z tego jak najbardziej korzystamy. Mamy rozciągnięte tutaj te lampeczki po całej sypialni. Podoba mi się, słuchajcie, te łóżko wyspowe, łóżko centralne, łóżko małżeńskie, bo dla nas po prostu jest ono szalenie wygodne. Każdy ma swoją szafę po lewej, po prawej stronie, każdy ma swoją półeczkę nocną, na której o, mamy przeróżne takie zebrane nasze jakieś pierdołki, ale zwróćcie uwagę, że na wszystko jest przestrzeń, nawet o, na kocyk dla psa, proszę bardzo. Dwa wyloty ciepłego powietrza są po prawej i po lewej stronie, więc sypialnia nagrzewa się bardzo fajnie. Tutaj suszymy nasze rzeczy w momencie, kiedy bierzemy prysznic. To oczywiście wszystkie ręczniki, wszystkie mokre rzeczy lądują tutaj właśnie na tym wieszaczku. Równie dobrze można w trakcie prysznica otworzyć sobie to okienko, by pozbyć się nadmiarowej wilgoci. Po drugiej stronie Toaleta, lokówka, suszarka, takie rzeczy, słuchajcie, proszę bardzo. Dlatego mówię, że warto do tego 230 się podpiąć, chociażby dla właśnie samej suszarki. Na kuchence, no naturalnie została jakaś patelnia po oczywiście obowiązkowym spaghetti, która tutaj czeka, aż ktoś wreszcie ją pozmywa. Zwykły zlew, słuchajcie, kilka naczyń po lewej, po prawej stronie. I to jest właściwie tyle. Ania z psem również się bawią, a pies szczęśliwy. I powiem Wam, że ten pies całkiem ma dzisiaj tutaj sporo przestrzeni, bo bawił się z nami świetnie z samego rana, biegał po całym samochodzie i powiem Wam, że jeżeli dzisiaj miałbym wybór pomiędzy samochodem krótszym a dłuższym, to wybrałbym dłuższy ze względu na tą wielką, piękną sypialnię z tyłu, w której naprawdę w okresie zimowym, co warto podkreślić, spędza się po prostu dużo czasu nie tylko na śnie, ale również na swoistym wypoczynku, ale pachnie tobą. No siemano, jak Ci się podobają karawaningowe wyjazdy?
Super, tata.
Super, tata. Są naprawdę fajnie. Nam to po prostu leży. W momencie, kiedy macie właśnie camper park, podłączenie do prądu, zrzut, możliwość zrzutu toalety i zatankowanie wody chociażby właśnie za pomocą konewek, to nie widzę absolutnie żadnej trudności w uprawianiu właśnie tego zimowego caravaningu. No i słuchajcie, pamiętajcie, rzecz najważniejsza, nie jesteśmy w górach, jesteśmy cały czas, słuchajcie, na Kaszubach. Na Kaszubach, które mają jeziora i jak widzicie, które mają również górki, na których można nauczyć się swobodnie jeździć na nartach. Jak najbardziej jest taka możliwość i rzadko znajduje się w dalszym ciągu w Polsce miejsca, gdzie możecie bezpiecznie zatrzymać się również kamperem, właściwie przy samym stoku narciarskim. Bardzo fajne zaskoczenie osada Koszałkowo. Pragnę Was tylko poprosić, drodzy właściciele tego miejsca, by ten camper park funkcjonował oficjalnie, również zimą, byście normalnie za niego kasowali pieniądze takie, jakie uważacie za stosowne. Gwarantuję, że my, karawaningowcy, będziemy tutaj jak najbardziej się pojawiać, zostawiać pieniądze, więc z waszego punktu biznesowego ten ruch zdecydowanie ma sens, a po naszej stronie zyskujemy tutaj my, mieszkańcy północnej Polski, miejsce, gdzie możemy sobie właśnie na weekend podskoczyć i po prostu bardzo miło całą rodziną spędzić czas. Polecam, słuchajcie, naprawdę polecam, gdybyście byli tutaj w okolicach, gdybyście przede wszystkim nie byli tutaj w weekend, bo tutaj w weekend naprawdę jest mnóstwo ludzi, kolejki są niekiedy upierdliwe, natomiast w tygodniu cały ośrodek funkcjonuje od godziny 9 do 22 i po prostu warto tu wpaść. Nie jest to absolutnie materiał sponsorowany, żebyście nie myśleli, że ja tutaj jakkolwiek, cokolwiek reklamuję. Robię to absolutnie za friko, bo uważam, że takie miejsca należy pokazywać, takie miejsca należy promować i też właścicielom takich miejsc pokazać, że Zimowy caravaning ma po prostu sens. Dziękuję, moi drodzy, za dziś. Mam nadzieję, że ten materiał z cyklu zimowego caravaningu Wam się podobał. Myślę, że kolejny wyjazd zrealizujemy już gdzieś dalej na takie prawdziwe narty. Niech tylko Ania nauczy się jeździć i wszystko będzie cacy. To tyle. Zapraszam do subskrybowania kanału na Biwaku. Do zobaczenia wkrótce.